Siemaneczko widzowie, witam oczywiście na kolejnym materiale. Witam po krótkiej przerwie, nie wiem, dobra, może nie krótkiej, bo trzydniowej w sumie wyszła, trochę dłuższa niż zakładałem. No ale cóż, w końcu trzeba wrócić, trzeba z powrotem przykręcić potężnego szponta. Także jestem. Sprawdź w takim razie, ile komentarzy było pod ostatnim filmem, bo oczywiście na start sobie rozdamy skrzyneczkę dla was. Plichu. Pół roku temu bym stracił jakieś 800, a na dzień dzisiejszy zyskałem z jakieś 500 zł PS. Widziałem, jak kręcisz tę bitwę na G4 na żywo. Dziękuję ci bardzo, Plichu, za komentarz. A, hasło to było, ile zyskaliście, ile straciliście. Plichu, ja wiem, że ty na pewno masz subskrypcję publiczną. Ponad 100 komentarzy, 16 serduszek, no także zgłoś się do mnie na DCK-u. Dzisiaj do rozdania będzie skrzyneczka chyba Furious za 4 dyszki, ona to jest, albo Fusion, nie jestem pewny. Także zgłoś się do mnie, ty oczywiście wygrałeś, a my przechodzimy już na G4. Jesteśmy już na G4 i zatrzymamy się, bo nie wiem w sumie, co się dzieje. Trochę te skiny kurna stoją, martwi mnie to. Cały czas jest bayonet do wygrania, cały czas są handwrapsy, kałaszek cały czas stoi, cały czas stoi USP i cały czas stoi Deagle. Nie wiem, czy wy sobie też zrobiliście, chyba też sobie zrobiliście po prostu przerwę, że tak to powiem, nie za bardzo wpłacaliście przez święta, ale może to i dobrze. Przypominam oczywiście o najlepszym kodzie na stronie, kodzie Matuszyst, który daje... Kod Matuszyst, który daje 10% do doładowania, skrzyneczkę Milspec za darmo na start. No i przypominam o takiej dziennej skrzynce na przykład za 8 zł, znaczy za 8 level u mnie w takim przypadku. Ja dostałem szrota, bo dostałem expa, ale codziennie możecie sobie ją odbierać. No i macie coś takiego jeszcze jak skrzyneczki exp. No i tutaj tak samo Gold Case, Diamond Case, Platinum Case, albo Bronze, Silver i Rust. Także polecam sobie to odbierać. A my co? Przejdźmy już do jakichś kurwa szponta. Chcę tutaj przyszpącić taką battle mocną, po prostu, że to szok. Zaczniemy sobie Cougarami, damy sobie Bandura, damy sobie Kinguina, damy sobie PPL-a, damy sobie Fireshocka, bo ostatnio mi ładnie dał, i damy sobie Dreama. O kurwa, dycha wyszła, czekaj, troszkę, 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 troszkę spokojniej, 7,5 może. Mówiłem o szponcie, ale dobra, w sumie dajmy sobie 3 razy Fireshocka. 3 i dajmy Crazy Terminal. Dawno od tego trybu nie zaczynaliśmy, zawsze te underdogi, zawsze to samo, urozmaićmy to, nie wiem, dodajmy coś nowego. Mam nową klawę, znaczy nową jak nową, ja już długo, długo ją miałem w sumie kiedyś wcześniej. Ale tak kurde znudziło mi się klikanie w staro i myślę, dobra, dam sobie nową, bo ona jest jeszcze z numpadem, ja miałem wcześniej mniejszą, jeszcze z podkładką i wygląda naprawdę ciekawie. Dobra, bandurka da nam, no Falchiona za kafla, to także tak średnio najeża. Także cóż, także, o, no druga gwiazdeczka, ty, no fajnie jak na razie leci, co w ogóle z Kinguinka może wylecieć? M9 najdroższa, albo Fire Serpent, ale mamy M9 za 3300, przyjemnie, milutko, kochanie. No dobra, tutaj już niestety Kinguin ostatni się zesrał.
Fire Shock. Uhu, Hellfire za czwórę, ale jebło. Mówię, że ta skrzynka jest naprawdę fajna. Ja ją lubię, kurczę, otwierać, bo ona przyjemnie naprawdę daje. Dobra, może nie teraz, jeszcze może jakiś Hellfire, M9S Loterek czy coś? Dobra, pochwaliłem i patrzcie, co się stało. Ale co miałem mówić? Znudziła mi się stara klawiatura i myślałem sobie, a dam se, wezmę se inną, czemu by nie, czemu by nie. No i se innej używam, także no, zobaczymy. Będę dawał znaka. Dobra, szkoda, że teraz mi wyleciał, kurwa, ten 5-7. Proszę, gówno. 5-7 po raz drugi. Ej, mamy! Tak jest! Ej, to jest pitosu, to jest sosu. W ogóle ja nic nie dropnąłem, 8 stówek. <laughs> Tragedia. Tragicznie dropnąłem. No i 33 koła, przyjemnie. Chcesz szybko i bezpiecznie sprzedać swoje skiny? W takim razie Sell Your Skins to strona, którą zdecydowanie polecam. Sam z niej korzystam i wszystko działa naprawdę sprawnie. Sprzedaż skinów trwa dosłownie chwilę. Do wyboru macie różne metody wypłat: PayPal, Revolut, a także kryptowaluty. A co najważniejsze, korzystając z mojego kodu Mateuszyście albo klikając w link w opisie, dostajecie dodatkowe bonusy, dzięki którym wasze oferty zawsze będą bardziej opłacalne. Obczajcie link w opisie i sprawdźcie sami, jak to działa. Wydaje mi się, że powtórzymy, może poza bandurą i może Fireshockami. Dreama sobie zostawimy. Dorzućmy dalej sobie oczywiście te kołgarki. Kurwa, co ja chcę powiedzieć? Dajmy sobie Mateuszyście, dajmy sobie Angela. S5500, to co Jurassic i na koniec dwie AWP i na dwóch standard. Dzisiaj są kurwa grubasy, dzisiaj jest taki gruby odcinek. Ej, ty, zrobiłem w Crazy Terminalu, nie mogę tego cofnąć. Fuck, chciałem w standardzie i to do trzech ja to zrobiłem. Jestem jebnięty, kurwa, jestem chory psychicznie. Ja pierdolę, no to nie no, kurwa, proszę. Dlaczego? Ja chciałem dwóch standard zrobić, delikatniejszą. Oh fuck, no to mam nadzieję, że kurwa, no nie przejebię tego. Będzie naprawdę miło, jakbym tego nie przejebał. Proszę. O, hand cannon, Dress Dreama, ładnie, 3200, Factory New, hand canonik. Bardzo ładny skin. Kolega mi ostatnio rzucił, bo ma i pod Jade mi pasował, które mam. Także fajnie. Także fajnie. O, jeszcze z mojej skrzynki gwiazdeczka, to poprosimy Immediate Dangera na środek. Opcjonalnie Talona. No najgorzej niestety te driver glovesy. Ale trójeczka też przyjemna. Angel. Akibara dla mnie, za czysta, przyjemna. I jeszcze może coś z Angelka? Printstream, o kurde, dobra, no patrzcie, mogłem dać standarda, nieźle by było. Hand Cannon, tutaj Akibara, Printstream, jeszcze gwiazdeczka z Jurassica. Co Jurassic w ogóle potrafi jebnąć? Desert Hydro, no chciałem zobaczyć. No i zobaczę, ty, jest Desert Hydra, ja pitole, proszę. A wupka, nie daj mi nic teraz, znaczy teraz jeszcze... Dobra, teraz gówno, teraz Pit Viper, teraz Pit Viper. Proszę, teraz Pit Viper. Lightning. O kurwa, to są dwie meduzy!
O kurwa, to są dwie meduzy. <laughs> Ale dało! Co jest 51 kurwa koła? Pojebało was, 73. Może to jest metoda, może to jest metoda. Dwie meduzy, Lightning Strike na Crazy Terminalu oddał. Niesamowite. Niesamo kurwawite, ale Steel Standarda bym to wygrał, nie? Patrzcie, jak nieźle podrobiłem. Ja pitole 73 koła, patrzę, czy mi się to nagrywa. Ale zaraz przywalimy szponta, teraz szponta walimy. Patrzcie to. Mario 3 razy, Angel raz, Kinguin 2 razy, M4, M4 kolejne, WeFront, Santiago za resztę i Santiago za resztę. Tylko jeszcze tak, cofnijmy jedną skrzynkę Mario i dodajmy sobie Robo? Nie, za droga. Garden Party. Za maksa, za maksa, za maksa, go! Dwóch standard. Ale ostatnio się tak kręci, że to szok. Ostatnio się tak kręci, że to szok. Był coach ostatnio, on przeciętnie mega wyszło, ale widać, że to kurna, dzisiaj jest dobry dzień, dzisiaj se ponagrywamy, jak dzisiaj jest taki ten. Tutaj masterpiece'ik na start, przyjemnie. Jeszcze coś, jeszcze coś? No dobra, no tutaj się już zesrał, znaczy Angel, Mecha Industries to dostaliśmy. Tutaj, ale szrot jak na razie leci, no jak na razie samo gówno. Nie wiem, co ja odpierdalam dzisiaj, bo ja nie wiem, czy ja mam jakiś problem kurwa z głową. Patrzcie to, ja dałem Garden Party na koniec. I ja chciałem dać po raz kolejny, nie wiem, jakieś kurwa crazy term... Nie, jestem chory psychicznie chyba dzisiaj, po prostu. Ale chore psychicznie to są też te dropy, bo jak na razie nie dropnęło nic fajnego. No jest gwiazdka na prawo z Wifronta. Byle nie wiem dziewiątka. Byle nie wiem dziewiątka. Byle nie wiem dziewiątka. Karambit Lore. Kurwa i tak to jest 6, 6700. Dobra, już się chyba zbyt podpaliłem. Już się zdecydowanie zbyt podpaliłem. Jeszcze Santi nam kurwa daje po 50 zł, jak ta skrzynka 2200 kosztuje, nie? I gwiazdka na prawo, dobra, dziękuję, dobranoc. No nie, no tutaj nawet jeżeli teraz tutaj będzie najgorszy drop, a nie jest, jest najlepszy, no to przegrywamy i przegraliśmy. Mogę dać tego Crazy Terminala po raz kolejny. Kurwa, co jest w ogóle? Santi jak tu na prawo rzuca. Rzuca skinami za dychę, po raz kolejny nie, tym razem Autotronika. No jest lipa, jest lipa. Ta bitwa jest tragedią, tragedią jest. Jeszcze Garden Party, nie wiem, co ja tutaj odwaliłem. Dobra, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna. Tylko tym razem weźmy normalne skrzynie, bo ja mam ochotę dzisiaj na normalne. Dzisiaj mam ochotę na normalne teraz, znaczy teraz, nie że dzisiaj, tylko teraz. Dobra, Desert Hydra, Luxury Knife'ka, Fire Serpencik, Meduza, Hole i dajmy lorka. Nie jak będzie coś takiego. Kurwa, jest popierdolone. Popierdolone to jest. Po 16 koła back to back bitwa, nie? Bo wyjebaliśmy 51. Jezu, chore gówno. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz coś dobrego. Jeszcze raz, tym razem może coś dobrego, inaczej powiem. Factory nie chociaż? Minimal wear. No to Desert Hydra na start to tak. Och, gwiazdka na prawo. Byleby nie Hydra, proszę, byleby nie Hydra.
Okej, at least 3 koła, no to nie ma jeszcze nie zabił, bo to Desert Hydro mógłby zabić, kurwa. Luxury, gówno. Fire Serpent, no to daj tego Fire Serpenta, co jest ten narysowany, nie? Szrot. I drugie otwarcie. Uuu, jest gwiazdeczka. A tutaj są nawet te pandorki. Dobra, to daj coś fajnego. Fire Serpent, no ale kurna, szkoda, że FT, ale ładnie, ale ładnie. 5 koła to jest super. Meduza? Poseidon. Dobra, Howl. No nie zawiedź Howl, nie zawiedź Howl. Proszę nie zawiedź, no zawiódł. Dobra, Lorka, gwiazdka na lewo i mamy 20 koła i wygraliśmy. Proste? Kurwa, gwiazdka! Czekajcie, czekajcie, Hodrot to jest 6 koła. No kurwa, boję się trochę. Ja pierdolę 22, nie starczy, nie. Nie, no chyba ci was popierdoliło, że Lorka dała gwiazdkę na prawo i mnie zdymało. Dobra, nie, to jest koniec, nie będziemy już dzisiaj kręcić, nie będziemy już dzisiaj kręcić, bo zaraz przypierdolimy wszystko. Na następnym odcinku najwyżej. Dobra, ja się z wami żegnam. Dzięki bardzo za odcineczek. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Nara.